Moi drodzy, bardzo często się pytacie mnie o potencjał lokalizacji naszego najnowszego projektu Golden Tower. Lokalizacja to najważniejszy czynnik wpływający na wzrost ceny metra. W Batumi historycznie to właśnie projekty przy bulwarze i Starym Mieście rosły najszybciej, często po 15 do 25% rocznie w trakcie budowy. Słuchajcie, lokalizacja Golden Tower jest według mnie najlepszą lokalizacją w Batumi. Ta część miasta zalicza się do Starego Miasta, czyli najbardziej pożądana okolica, zarówno przez turystów, jak i mieszkańców. Tu ceny najmu są najwyższe i utrzymują się cały rok dzięki bliskości atrakcji, marinie i części biznesowej. Jest oddalona o 300 metrów od Starego Miasta i około 800 metrów od nowo wysypującej się Wyspy Palmy, takiej kopii z Dubaju. Możecie sobie wyobrazić, jaki będzie piękny widok z każdego okna Golden Tower. Wyspa Palma to projekt za ponad 100 milionów dolarów budowana przez prywatnego inwestora we współpracy z miastem. W momencie ukończenia stanie się nowym symbolem Batumi, dokładnie tak jak Palm Jumeirah w Dubaju. Im bliżej widoku na wyspę, tym lepsza przyszła wartość od sprzedaży. Wszystkie apartamenty mają widok na morze i na góry, a z niektórych apartamentów będzie właśnie widok na tą piękną, usypującą się wyspę. To rzadkość. Większość projektów w Batumi ma widok jednostronny. W Golden Tower każda jednostka korzysta z szerokiego planu zabudowy, co daje panoramę 180 stopni. Warto również wspomnieć, że Golden Tower budowany jest na pierwszej linii ze wszystkimi najlepszymi hotelami w Batumi, jak Radisson Blu, La Meridian, Hotel Sheraton, Hotel Hilton i Hotel Marriott. W praktyce oznacza to, że Golden Tower trafia do tej samej kategorii premium co wyżej wymienione hotele. Taka lokalizacja podnosi poziom najmu, przyciąga turystów premium i zwiększa długoterminową wartość inwestycji. Paweł, a co będzie znajdowało się w infrastrukturze Golden Tower? To jedno z najczęściej zadawanych pytań, bo w Batumi standard infrastruktury potrafi się mocno różnić między projektami. Golden Tower celuje w poziom pięciogwiazdkowego resortu. W projekcie Golden Tower będzie największa infrastruktura dostępna w apart hotelach na terytorium Batumi. Pod względem łącznej powierzchni stref rekreacyjnych Golden Tower wyprzedza praktycznie wszystkie obecne projekty w mieście, łącznie z największymi kompleksami typu apart hotel. Golden Tower będzie się znajdowało kilka basenów, m.in. dwa otwarte na 33 piętrze oraz zamknięte. Baseny na 33 piętrze to w Batumi ewenement. Będą miały bezpośredni widok na morze, wyspę i panoramę miasta. To magnes na turystów i mocny argument marketingowy w najmie krótkoterminowym. Będzie ponad 1000 metrów kwadratowych spa z siłownią, kino, squash, padel, kilka restauracji, a co najważniejsze wielka restauracja ponad 2000 metrów kwadratowych na 40 i 41 piętrze we wieży B. Restauracja na dwóch piętrach z panoramicznym widokiem to standard, który dotychczas mieliśmy w Batumi tylko w pięciogwiazdkowych hotelach. Turyści i mieszkańcy będą traktować ją jako atrakcję samą w sobie. A najważniejsze, co będzie znajdować się w tym budynku, to jedno z największych kasyn Batumi.
Ponad 3000 m2. Segment kasyn to kluczowy motor wynajmu w Batumi. Goście przyjeżdżają tu przez cały rok, co daje wysokie obłożenie także poza sezonem letnim. Projekty z kasynem historycznie generują 20 do 40% wyższe obłożenie niż zwykłe apart-hotele. Często pytacie się, czemu deweloperzy z Batumi nie wpisują infrastruktury w zapisy umowy. W Gruzji deweloper nie ma obowiązku gwarantowania pełnej infrastruktury w umowie. Wpisanie jej do kontraktu to rzadkość i duże zabezpieczenie kupującego. Zmniejsza to ryzyko i zwiększa transparentność projektu. My wyszliśmy temu naprzeciw i w pełni tą infrastrukturę wpisujemy w umowę kupna zakupu apartamentu. Jak wygląda finansowanie w projekcie Golden Tower? Moi drodzy, żeby zakupić apartament w Golden Tower, wystarczy wpłacić wpłatę własną w wysokości 30%, następnie 40% wartości apartamentu rozkładane jest na 60 miesięcy, czyli na 5 lat i na koniec mamy ratę balonową w wysokości 30%.
Raty 0% przez 5 lat to obecnie najdłuższy okres bezodsetkowy dostępny w projektach premium w Batumi. Pozwala wejść w inwestycje z kosztem miesięcznym około 500 do 600 dolarów przy małych metrażach.
Ostatnią ratę balonową możemy rozłożyć w kredycie w banku gruzińskim nawet do 10 lat na kredyt. I dzięki temu raty kredytu będą spłacały nam się z wynajmu.
Lokalne banki takie jak Bank of Georgia finansują obcokrajowców bez meldunku i bez historii kredytowej. To duży plus dla inwestorów z zagranicy.
W jaki sposób mogę zakupić apartament w Golden Tower? Wystarczy, że wejdziesz na stronę whitepalm.pl, zostawisz tam swoje dane, a jeden z naszych ekspertów skontaktuje się z Tobą i przeprowadzi Cię krok po kroku przez procedurę zakupu nieruchomości w Batumi.
Cały proces zakupu można przeprowadzić zdalnie, z pełną obsługą prawną, bez konieczności przylotu do Gruzji. Dokumenty podpisuje się online przez pełnomocnictwo.
Do zobaczenia w Batumi!